Nie wybieramy
No, można schować, chyba że zwolnienie to tam do koleżanki później.
Tylko tak, jednorazowo i
Szanowni Państwo, tak jak pisaliśmy, 6 tysięcy zebranej krwi. Gratulacje dla Pawła. To od klubu gratulacje. A od sponsora koszulka i polar. Można u nich odebrać.
Na pewno w jakimś stopniu wyróżniony i zaskoczony. Zaskoczony przede wszystkim tym, że nawet nie wiedziałem, że taka akcja będzie miała miejsce.
Pierwsza akcja z planowanych 6. No, na tej akcji już Państwo widzieli, minęliśmy granicę 6000 litrów zebranej krwi. Kolejna akcja to będzie marzec. Serdecznie zapraszamy. Krwiodawcom musimy podziękować za tą cierpliwość, bo to jak widzimy kolejki jeszcze są duże. Cały czas mamy komunikaty, że krwi brakuje, generalnie tych RH minus. No, na pewno te pleszewskie akcje gdzieś tam wzbogacą bank krwi w Kaliszu, także no, warto tu przyjść, warto pomagać.
Pan sobie tę gumkę tam rozwiąże.
Warto dawać krew, polecamy, warto pomagać.